Bardzo chcę prosić Państwa, żebyście w wyborach poparli przewodniczącego Rady Miejskiej S L D. Myślę tutaj o Łukaszu Chojnackim. Łukasz jest członkiem S L D od osiemnastego roku życia. Najpierw kierował kołem, teraz jest przewodniczącym Rady Miejskiej S L D. Ale tutaj nie o same funkcje oczywiście chodzi. Najważniejsze znaczenie ma to, co Łukasz prezentuje sobą. Jest osobą nie tylko młodą, ale jest osobą już o dużej wiedzy, o dobrym doświadczeniu zawodowym. Na terenie naszego miasta zgłaszał dużo różnych inicjatyw. Łukasz jest przedstawicielem nowej generacji na lewicy polskiej. Cieszę się, że dobrze się rozwija. Cieszę się, że ten rozwój następuje w Bydgoszczy, w najważniejszym mieście naszego województwa. Mocno trzymam kciuki, żeby Łukasz został radnym, bo myślę, że lewica powinna dzisiaj inwestować w ludzi mądrych, ale także w ludzi młodych. Na lewicy następuje stopniowa zmiana generacyjna. Łukasz należy do tych ludzi, którzy mają szansę przejąć pałeczkę od takich starszych już jak ja.